Szczęść Boże, Robert Knap, witam Państwa w programie Polski Punkt Widzenia. Naszym gościem jest dziś pani minister Beata Kempa, szefowa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Witamy w studiu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże, witam.
Pani minister, w, w orędziu wygłoszonym o dwudziestej, o godzinie dwudziestej premier Beata Szydło powiedziała, że orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego z trzeciego grudnia zostało wydane wbrew procedurze i orzecznictwu. Co to znaczy?
Tak, bardzo się cieszę i bardzo też dziękuję osobiście pani premier za to orędzie, ale i też za przepiękne, bardzo odważne wystąpienie dzisiaj przed polskim parlamentem, kiedy właściwie czara goryczy się przelała, gdy można powiedzieć opozycja dzisiaj, prowadząc już przez kilka dni ten potworny spektakl przeciwko nam wszystkim, po raz kolejny zarzucała nam nieprawdę. Dzisiaj pani premier bardzo wyraźnie powiedziała i powtórzyła właściwie to, o czym mówiliśmy od początku, że jesteśmy legalistami, że prawo szanujemy, jakiekolwiek by ono w tym momencie nie było w tym zakresie, ale ma, i, i że będziemy publikować wyrok, tyle tylko, że my mamy na to czas, mamy na to określone przepisy i w, mieścimy się absolutnie w tym czasie, zaraz o tym powiem, ale pan redaktor bardzo słusznie i celnie zapytał o kwestię wagi tego wyroku. Ten wyrok, który dotyczy, no właśnie, Trybunału Konstytucyjnego, nomen omen, czyli tak naprawdę Trybunał orzekał we własnej sprawie. Pan prezes Trybunału Konstytucyjnego naprzód swoim postanowieniem z dnia osiemnastego listopada stwierdził, uwaga, że sprawa, którą ma rozpatrywać Trybunał, jest doniosła. Co to znaczy, że sprawa jest doniosła? To jest bardzo ważne, dlatego że to pan prezes stwierdził na gruncie ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, konkretnie czterdzieści.
Czy to nie jest tylko zwrot grzecznościowy?
Nie, absolutnie. To jest formuła prawna, którą przewidział ustawodawca, którą przewiduje ustawa, bo wtedy, jeśli pan prezes orzeknie, że sprawa jest doniosła, to w trybie właśnie artykułu czterdziestego czwartego musi orzekać taką sprawę, uwaga, pełny skład Izby. Co to znaczy pełny skład Izby? A więc to jest no, w przypadku Trybunału Konstytucyjnego od dziewięciu do piętnastu sędziów. Tyle tylko, że w bardzo krótkim czasie pan prezes doskonale zdawał sobie z tego sprawę, że tych sędziów mu zabraknie.
Że w momencie, kiedy trzech sędziów się wyłącza ze sprawy, bo musi się wyłączyć, dlatego że brali udział w pracach nad tą ustawą w polskim parlamencie. Oni się tak naprawdę politycznie zaangażowali w tą sprawę. To również moim zdaniem urąga etosowi pracy sędziego i tutaj, no, można powiedzieć, również przeczy zasadzie apolityczności w mojej ocenie. Ale dobrze, skoro ci sędziowie się wyłączyli, mogli, nawet dobrze zrobili. W tym przypadku sędziów zostało tylko ośmiu.
Trzech sędziów, tak.
Co powinien zrobić w naszej ocenie prezes Trybunału Konstytucyjnego? Nie powinien zmieniać ani on, ani skład orzekający tej decyzji, bo skoro uznał, że sprawa jest doniosła, to co takiego w ciągu kilku dni się stało, że nagle uznali, że sprawa nie jest doniosła i można orzekać w składzie pięciu sędziów? E, nic takiego się nie stało. Pan prezes Trybunału Konstytucyjnego nie potrafił nam uzasadnić, co takiego się stało, że ta sprawa przestała być nagle doniosła. Prawdą jest to, że zabrakło sędziów do orzekania. Co można było w tej, w tej sprawie zrobić, do czego nie chce się przyznać pan sędzia Rzepliński. Mianowicie trzeba było po prostu tą sprawę odroczyć. I to jest jedna pierwsza podstawowa kwestia. A druga, to jest, co jest niezwykle ważne, to tryb procedowania. Proszę zobaczyć, na to, żeby Trybunał orzekł, czy ustawa dotycząca chociażby wieku emerytalnego jest zgodna czy niezgodna z konstytucją, potrzebował Trybunał bardzo wielu miesięcy, również uznając, że ta sprawa jest ważna. A na sprawę właściwie dotyczącą stricte Trybunału, to właściwie można powiedzieć, że kilka, by nie powiedzieć kilkanaście dni. Zatem to jest, szanowni państwo, bardzo poważny precedens, dlatego że właśnie ustawa o Trybunale Konstytucyjnym, do czego jeszcze zmierzam, w sprawie doniosłej Trybunał każe się ustosunkować stroną przynajmniej tak w ciągu mniej więcej, praktyka pokazywała dwóch miesięcy. My jako rząd, który teraz jest zobowiązany być na rozprawach, tylko kilka właściwie dni. My prosiliśmy o odroczenie, żeby, ponieważ jest sprawa doniosła, chcemy to stanowisko wypracować w sposób e, bardzo dokładny i rzetelny. Nie mieliśmy takiej możliwości. Trybunał się spieszył. I w tym pośpiechu tak naprawdę, tak naprawdę wiedząc, moim zdaniem wiedząc, bo nie sądzę, żeby sędziowie Trybunału Konstytucyjnego nie znali swojej ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Nie mają takiego trybu w tej ustawie, bo ustawodawca wierzył wtedy, uchwalający jeszcze wcześniej ustawę, przepisy ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, że tam mają iść sędziowie, którzy mają najlepszą wiedzę prawniczą, więc jest duże prawdopodobieństwo, że nie powinni się mylić.
Te przepisy, tak.
I tutaj, gdyby schodziło o sądy powszechne, to tak, jeżeli orzeknie tak zwany skład niewłaściwy, na przykład sprawę o zabójstwo orzeknie sąd jednoosobowy. Wtedy co? Jeżeli natychmiast pewnie ten, który będzie skazany, taki wyrok zaskarży. I wtedy sąd wyższej instancji co robi, jeśli w pierwszej kolejności sprawdzi, że orzekł sąd niewłaściwy, jeśli idzie o skład, co robi? Po prostu unieważnia taki wyrok. I w tej sytuacji nie ma takiej procedury w ustawie o Trybunale Konstytucyjnym. Moim zdaniem w nowej ustawie powinno się to znaleźć.
Powinno być.
Bo to, że, że pan prezes Trybunału odpisał nam na pismo, bo zaraz o tym powiem, dlaczego było moje pismo, co było niezwykle ważne.
Czyli tak.
A kto powiedział, że ja nie mam prawa pisać pism urzędowych do prezesa Trybunału Konstytucyjnego? To, że pan prezes się oburzył i zaczął rozmawiać z kancelarią premiera przez media, bo przecież jak państwo wiecie, zrobił konferencję, odpisał to, co odpisał, przypomniał dwa artykuły Konstytucji, właściwie jeden i kilka ustępów, mówiąc o tym, że wyroki są ostateczne. Owszem, ja to wszystko znam, ja to przyjmuję, cieszę się bardzo, że pan prezes to e, również przytoczył, ale pan prezes nie odpowiedział mi na, na pytanie, co takiego się stało, że odpadła przesłanka doniosłości i co takiego się stało, że trzeba było tak szybko tą sprawę e, orzekać. Tutaj pan prezes niestety, e, rozmawiając z tabloidami, rozmawiając z mediami, nie przysłał dokładnej odpowiedzi na moje wątpliwości. I ja mam prawo mieć wątpliwości, dlatego że to nie jest tak, jak mówi w dość, dość mocnych słowach Platforma Obywatelska, że my jesteśmy tylko drukarką. Gdyby tak było, to po co ustawa o publikowaniu aktów normatywnych? To po co wytyczne Rządowego Centrum Legislacji, które mówią, w jakim terminie publikuje się wyrok? Ja muszę sprawdzić wyrok. A co takiego, gdyby ten nieomylny, ostateczny trybunał na przykład orzekł, że nie wiem, flaga polska to jest koloru czarno, żółto, czerwonemu, czerwon, czer, czerwona. Czy ja mogę taki, taki wyrok uznać za ostateczny, przez nieomylny trybunał przyjęty i mam go opublikować, tylko którego się nie da zaskarżyć?
Którego nie da się zaskarżyć. Zaskarżyć, tak.
To była taka czapa wymyślona swego czasu, żeby przypadkiem jak się narodowi zachce demokracji, to my mamy taką czapę, która wszystko zdusi, jak tylko będzie trzeba, zdusi to ostatecznie i bez żadnej procedury odwoławczej. No po prostu ten kryzys konstytucyjny, ale myślę, że bardzo potrzebny, ważny w tej sytuacji pokazał, że kolejny organ państwa, jeśli idzie o uregulowanie, doregulowanie tej kwestii i jak można też wykorzystywać ten stan rzeczy, pokazał, że no, trzeba zmienić w tym zakresie jak najszybciej prawo.
No właśnie, pani minister, tak dla naszych telewidzów, żeby była sprawa bardzo jasna. Wystosowała pani pismo do prezesa Rzeplińskiego, wyjaśniając wszystkie, wszystko, tak.
Z prośbą o wyjaśnienie, czy dlaczego, że mam wątpliwości, czy wyrok zapadł w tak zwanym właściwym składzie, ponieważ co to znaczy, sam pan prezes uznał, że sprawa jest doniosła.
No właśnie, i tu
To co się stało w ciągu kilku dni, że nagle zmienia się skład na skład pięcioosobowy? My się nie kłócimy <laughs> o kwestie, bo, bo może tak wyglądać na zewnątrz, jakby to były kwestie nieważne. To jest niezwykle ważne w każdej procedurze. To przewiduje również kodeks postępowania cywilnego, to przewiduje kodeks postępowania karnego.
Powtarzam, podstawową przesłanką nieważności wyroku między innymi jest to, jeśli orzeknie wyrok sąd w tak zwanym niewłaściwym składzie. No tak być nie może. Dlatego ustale o Trybunale, ustawie o Trybunale Konstytucyjnym w artykule czterdziestym czwartym bardzo dokładne są sytuacje określone, kiedy sąd orzeka w pełnym składzie. Dlaczego prezes tego nie zrobił? Tego z pisma od pana prezesa nie dowiedzieliśmy się. Jedynie dowiedzieliśmy się, że te wyroki są ostateczne. No i tak naprawdę uśmiech, co mi zrobisz, jak nie złapiesz. Natomiast jest jeszcze drugi bardzo niebezpieczny element, bo i warto o tym powiedzieć, to jest działalność prokuratury w tym zakresie. Proszę zobaczyć, ja na przykład tylko kilka wyroków, które przyniosłam tutaj do studia, chcę Państwu pokazać, wtedy jak rządziła Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe. Przypomnę, my jeszcze jesteśmy w czasie. Według wytycznych Rządowego Centrum Legislacji do jutra mamy czas publikować i opublikujemy, a według um, uchwały Sądu Najwyższego, który określa jasno i wyraźnie, co to znaczy niezwłocznie publikować, i tutaj wedle tego wyroku powiedzmy mamy nawet czternaście dni. Przy czym przypomnę, pięć do dziewięciu dni według wytycznych R C L u roboczych. Więc naprawdę spokojnie jesteśmy, jesteśmy.
Roboczych, tak, to jest bardzo ważne. Oczywiście.
Ja jestem legalistką, ale ja przypomnę, co było za Platformy Obywatelskiej i, i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Na przykład wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, prawda? Data wydania wyroku osiemnastego lipca, data publikacji dwudziestego ósmego sierpnia. Uwaga, czterdzieści dni musiał naród czekać, żeby ustawę o podatku dochodowym od osób fizycznych opublikował rząd pana, no chyba wtedy bodajże Donalda Tuska. Podobnie na przykład ustawa o grach hazardowych, proszę bardzo. dwudziestego trzeciego lipca data wydania wyroku, trzydziestego sierpnia publikacji, trzydzieści osiem dni. Ustawa Kodeks cywilny, mamy trzydzieści pięć dni. Ustawa o zmianie ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi trzydzieści siedem dni. Pytam się, gdzie był wtedy prokurator? Gdzie był wtedy prokurator?
No, śledztwa nie było.
A no właśnie, ani nie było śledztwa, ani nie słyszeliśmy, żeby ktokolwiek straszył Donalda Tuska prokuratorem, bo ja w tej chwili uważam, że to, co zrobiła Nowoczesna i, i Petru, którego ja od kilku dni nazywam, można powiedzieć, takim drugim Palikotem, powiedziałam trochę bardziej ogarniętym, może w lepszym garniturze, ale to wszystko. Natomiast no, ten człowiek, mówiąc o Marszu Szaleńców, o, o, mówiąc do pani poseł profesor Krystyny Pawłowicz, puknij się w łeb. No ja to słyszałam również w, w polskim parlamencie. Ludzie tego pokroju, którzy moim zdaniem nawet nie potrafili, bo to widzieliśmy w, w jakichś migawkach z marszu, odśpiewać trzeciej wzrotki hymnu polskiego. Dobrze, że chłopcy z Ruchu Narodowego byli i pociągnęli, bo tak byłby wstyd. Ci ludzie uzurpują sobie prawo do tego, żeby nas straszyć, żeby składać zawiadomienia przedwcześnie do prokuratury, że czegoś nie publikujemy w sytuacji, kiedy jesteśmy absolutnie jeszcze w terminie. Więc to jest taka histeria, gdzie na wyścigi Platforma już w tej chwili jest Nowoczesną, próbują atakować co? No oni po prostu wciąż nie wierzą, że przegrali te wybory. Oni wciąż nie potrafią się z tym pogodzić.
Czyli chodzi o demokrację, a coś innego.
I dlatego tak, tu chodzi o to, że tak naprawdę e, oni mają nadal rządzić i uważają, że to, że będą wyprowadzać ludzi na ulicę w imię rzekomo haseł obrony demokracji. No gdyby nie było demokracji, to by nie mogli wyjść na tą ulicę. Tak naprawdę zaświadczyli o tym, że jest demokracja, bo mogli wyjść na ulicę. Czy my mówiliśmy, że nie wolno demonstrować? No wolno. To są ludzie, którzy chcą dzisiaj, czy przychodzą dzisiaj pod dom pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. No to jest histeria.
To jest histeria.
My to nazywaliśmy, pamiętamy rok dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty, dwa tysiące siódmy, do dwa tysiące dziesiątego, kiedy ta histeria doprowadziła do wielkiej tragedii. I dlatego dzisiaj bardzo byśmy chcieli, bo wiemy, że Państwo też słuchając czasami różnych, różnych mediów, czy czytając różnego rodzaju prasę, możecie już mieć sami wątpliwości, bo materia jest bardzo trudna i skomplikowana. Ale naprawdę nie może być tak, że w naszym kraju wąska grupa mogłaby zablokować, grupa, której tak naprawdę społeczeństwo dało już czerwoną kartkę, która jest w opozycji, powinna umieć się przeformatować, przeszeregować i zacząć rozmawiać konstruktywnie, że ta grupa będzie chciała zablokować na przykład pięćset złotych na każde dziecko, tak jak proponujemy w programie, na którym umówiliśmy się z polskim społeczeństwem i z polskimi rodzinami. Czy też na przykład obniżenie wieku emerytalnego. Przecież ten mechanizm jest, był prosty do przewidzenia. My uchwalimy, Platforma czy Nowoczesna zaskarży, a Trybunał Konstytucyjny w swojej nieomylności, wyrokiem ostatecznym może wszystko. Proszę Państwa, tak być nie może. Trybunał też sobie musi zdać sprawę z tego, że musi działać, uwaga, zgodnie z artykułem siódmym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, to jest zasada praworządności, działa na podstawie prawa i w granicach prawa.
I właśnie to sformułowanie, to stwierdzenie znalazło się właśnie w piśmie do prezesa Rzeplińskiego. Ja jeszcze wrócę właśnie do tego pisma, bo może całe zamieszanie też wywołały te stwierdzenia, które w tym piśmie są, a mianowicie, że w związku ze złamaniem tego artykułu siódmego powyższe wątpliwości budzi możliwość publikacji w Dzienniku Ustaw. I tutaj zwrot, który w ostatnich dniach bardzo często używany jest tak, medialnie atakując panią minister, mianowicie to, że do tego czasu, do czasu wyjaśnienia tej sytuacji publikacja wyroku jest wstrzymywana.
Medialnie. Znaczy ona jest wstrzymana, ale jest tam wyraźnie powiedziane, do czasu otrzymania odpowiedzi. Tak?
Ale tej odpowiedzi nie ma.
No, odpowiedział pan prezes wymijająco, podając artykuł sto dziewięćdziesiąty Konstytucji.
Tak.
Tak, ta odpowiedź nadeszła w piątek, więc podpisałam dzisiaj decyzję dotyczącą, chociaż powtarzam jeszcze raz, Odpowiedź, która jest absolutnie nie wyjaśnia kwestii, To oczywiście, że nie na temat, grożąca palcem, że te wyroki są ostateczne, więc natychmiast je opublikujcie.
Nie na temat.
Tym niemniej to nie znaczy, że miało być wstrzymane do, prawda, nadal, choć moim zdaniem jest to wyrok, i ja to tak oceniam, jest to wyrok, który gdyby był tryb, żeby można było go zaskarżyć, mógłby być uznany za nieważny, ponieważ był w mojej ocenie orzeczony według niewłaściwego składu.
Pani minister, nie byłoby całej tej sytuacji, całego, całego zamieszania, kryzysu, o którym się mówi wokół Trybunału Konstytucyjnego, gdyby nie ten zamach, którego dokonała koalicja P O P S L. Jak pani sądzi, w jakim stopniu sędziowie Trybunału pomogli w tym zamachu?
No tak, dlatego że to pospieszne procedowanie ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, przypomnijmy, że wszyscy wiedzą o tym, kto był autorem czy współautorem tych, tego, tej ustawy. Wniósł prezydent jeszcze Komorowski. Państwo sędziowie czynnie uczestniczyli w posiedzeniach komisji, kiedy ta ustawa była procedowana. No a potem już ta cała histeria związana z, z rozpatrywaniem wniosków o zarzuty niekonstytucyjności w tej sprawie i wreszcie to pospieszne procedowanie, moim zdaniem, nad tą ważną materią, jak sam pan prezes stwierdził, że sprawa jest doniosła. Okazuje się, że tak naprawdę byli sędziami we własnej sprawie. Zabrakło moim zdaniem tego, czego by się żaden ustawodawca, czy nawet uchwałodawca, desygnując takie osoby o najwyższych kwalifikacjach, takie powinny być, o najlepszym doświadczeniu i najbardziej profesjonalne w kraju, jeśli idzie o sędziów, że oni dochowają wszelkiej staranności, żeby nie było zarzutów i wątpliwości, nawet wątpliwości. A ja mam prawo mieć te wątpliwości również jako minister konstytucyjny. Działamy w granicach prawa i na podstawie prawa. Proszę mi pokazać przepis, gdzie ja nie mam prawa napisać pisma do Trybunału Konstytucyjnego.
Do prezesa.
Mało tego, ja uważam, że właśnie odpowiedź, bo gdyby pan prezes Rzepliński odpowiedział na to pytanie, tak pani poseł, skład był taki i taki, albo w mojej ocenie odpadła przesłanka doniosłości, bo to i tamto, a dlaczego ma się to nie znaleźć w aktach sprawy? A ja nie wiem, czy za chwilę ktoś nie będzie pisał doktoratu, habilitacji, bo to jest sprawa, której pewnie jeszcze nigdy nie było. Zatem oduczyli się panowie od tego, że, i mówię tutaj o Platformie, bo każdy sądzi sam po sobie, no więc Platforma, rządząc w Sowie i Przyjaciele, być może tych aktów nie czytała, a może nawet, a przede wszystkim czekała na to czterdzieści, trzydzieści siedem dni, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć dni, prawda? Jeszcze w rajach podatkowych, jak państwo pamiętacie taką słynną ustawę.
był problem. Nie, my te akty czytamy i my mamy wątpliwości. I nagle jest święte oburzenie, że w ogóle ktoś ma wątpliwości i śmie o, o cokolwiek pytać. No nie, to, to, to słuchajcie, ja rozumiem, że przez osiem lat do nieróbstwa można było się przyzwyczaić, ale nas opozycji do nieróbstwa nie przyzwyczajano, więc pan prezes Rzepliński w mojej ocenie tak naprawdę powinien się zastanowić, czy mimo wszystko nie powinien po prostu podać się do dymisji.
Co może zmienić nowa ustawa o Trybunale Konstytucyjnym? Czy będzie obradowana jeszcze w tym posiedzeniu Sejmu? Jak powinna wyglądać?
Czy ja bym też nie chciała uprzedzać faktów, bo to posłowie nad tą ustawą, z tego co wiem, pracują i ta ustawa niebawem stanie się drukiem sejmowym, wszyscy będziemy mogli ją przejrzeć. Ja również mam nadzieję, że jako szefowa kancelarii, ale też minister konstytucyjny będę mogła się do tego ustosunkować. Bardzo bym chciała, żeby był właśnie taki tryb, kiedy można byłoby się odwołać po prostu od tego ostatecznego wyroku, bądź wtedy w sytuacji, kiedy mamy bardzo duże wątpliwości co do tego, czy aby rzeczywiście Trybunał postąpił zgodnie z procedurą, żeby była taka możliwość weryfikacji, oczywiście przede wszystkim weryfikacji, a nie mówienie o tym, że to jest ostateczne, bo to obowiązuje wszystkich, erga omnes, więc po co cały parlament, który wybiera naród, jak potem wąska grupa uważa, że ona ostatecznie według, no, delikatnie mówiąc, swoich reguł orzeka o różnych kwestiach.
Czyli jakaś forma kasacji, tak? Proceduralnej bardziej.
Nadwyrężony został bardzo wizerunek nie rządzących, bo my sobie z tym poradzimy i damy radę, jak dzisiaj pani premier powiedziała. Idziemy do przodu i mimo iż wszyscy są, mówię o, o Nowoczesnej, o Platformie Obywatelskiej, o innych satelitach przeciwko nam, to tak naprawdę są przeciwko właśnie polityce prorodzinnej, przeciwko reformie wymiaru sprawiedliwości, przeciwko temu, że chcemy zrobić wszystko, żeby nasz kraj się po prostu rozwijał i był stabilny. Mało tego, proszę zobaczyć, jaką histerię wywołano za granicą, prasa zagraniczna i wypowiedź Schulza, oburzająca wypowiedź Schulza.
Sądzi pani, że była inspirowana wypowiedziami polskich polityków?
I ja również otrzymałam informację, że gdzieś tam nasz ambasador był nawet wzywany przed jedną z tych gremiów, co jest niedopuszczalne. My jesteśmy suwerennym krajem i nie my tą historię wywołaliśmy, nie życzymy sobie pouczeń ze strony osób, które do tego przede wszystkim nie mają żadnego prawa. I w tej sytuacji taką właśnie histerię roz, rozpętała Platforma Obywatelska, myślę, że Nowoczesna. Zresztą pamiętacie Państwo Sławomir Neumann na tym nomen omen czerwonym autobusie, gdzie stał cały establishment, prawda, czyli przywódcy partyjni, nawet ci, którzy już są bankrutami politycznymi, z zaciśniętymi pięściami krzyczał, to jest nasz marsz. Tak, to był ich marsz partyjny, marsz ludzi, którzy nie pogodzili się z porażką w wyborach i to, że naród im powiedział stop, dosyć tego, tak jak dzisiaj pięknie powiedziała pani premier.
Marsz trochę chudszy od tego, co który odbył się w niedzielę.
O, nie trochę. <laughs> Dziękujemy wszystkim, którzy, którzy przybyli w niedzielę.
<laughs> Tak.
Mieliśmy zresztą dużo gorszą e, pogodę, e, ale ja wszystkim dziękuję, że mimo tego deszczu i zimna przyszliście Państwo zaświadczyć, że w Polsce jest demokracja i że będziemy o tą demokrację, ale też przede wszystkim o polskie rodziny zabiegać, nawet jeśli to wąskie gardło tak się bardzo burzy i chce nam pomieszać siły.
A ja, pani minister, a ja dziękuję za udział w programie. Minister Beata Kempa, szefowa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę.
Szczęść Boże.
Program Polski Punkt Widzenia, dwudziesta pierwsza czterdzieści jak zawsze. Szczęść Boże.